Siema, to ja TheKosa, a to piąty odcinek naszej serii sztuczki i zabawy z Minecraft. W tym odcinku pokażę wam, jak zrobić fabrykę obsydianu. Żeby zrobić taką fabrykę, będziemy potrzebowali trochę ziemi, trochę szkła, czerwony proszek oraz jedno wiaderko lawy i jedno wiaderko wody. Dzięki tym dwóm wiaderkom będziemy mogli zrobić tyle obsydianu, ile tylko dusza zapragnie, więc zaczynamy. Bierzemy sobie do ręki dirt i ustawiamy tutaj 2 i tutaj przypuszczam 6. Teraz tu i robimy tutaj na 3 ze szkła i tutaj to łączymy. Powyższamy to jedno piętro. Tutaj ziemią. Tak, teraz tutaj dajemy rząd ze szkła. Skojemy tutaj i wykopujemy ten rządek pod szkłem. Tak, teraz robimy rządek tutaj. Taki, aby tutaj zostało jedno miejsce. Tutaj albo z tej strony, nieważne. Teraz wylewamy tutaj wiaderko wody. Widzicie, woda nam się tutaj wleje. I teraz najważniejsza część, żeby te dirty, kawałki dirtu pod tą wodą nie musimy je zniszczyć. Żeby woda leciała w taki sposób. Jest to konieczne. Ok, więc teraz wychodzimy sobie stąd. Ok. Wykładamy to redstone'em. Tutaj wylewamy wiaderko lawy. I voilà. Czerwony proszek zamienia się w obsydian. Możemy mieć tego obsydianu ile chcemy. Teraz sobie możemy sobie zrobić podest. I żeby go wydobyć, wystarczy wziąć wiaderko... O, fuck. Fuck. Wiaderko lawy. Tak. Niech się... I wodę możemy nawet zostawić. Nie. Tak, wodę możemy zostawić. Teraz wystarczy, że to wydobędziemy. Możemy z powrotem kłaść redstone. I dzięki temu wiaderku możemy robić tak cały czas. Ja to wydobędę, przyspieszę tempo.
Woo! To jest melanż! Wow! Pijemy alkohole, proste, co jest? O. Alko Al-kaida, dokładnie tak. Internacjonalny kawałek na melanż, tak. Ale się najebałem.
Teraz zrobimy to freestyle'owo.
Piję, jest Piję, jest fajnie, wstaję, jest fajnie, nie bynajmniej. Jeśli też tak masz, że nie możesz przestać chlać, wiedz, że czasem mam rozminki, aby przestać chlać. Piję, jest fajnie, piję, jest fajnie, wstaję, jest fajnie, nie bynajmniej. Jeśli też tak masz, że nie możesz przestać chlać, wiedz, że czasem mam rozminki, aby przestać chlać. Jestem amatorem alko, to chyba wie już każdy. I rano miewam hardcore, bo bywam nieuważny. Zajawka alkoholizm, to ty jak chcesz już nazwij, a potem brak kontroli, kombinacje wśród pań i chuj. Jak gdy się najebie, miewam niestrawności. Jednak pościć nie zamierzam, mieszam lecha z mocnym. Melanż jest tak ostry, że trzeba teraz nocny odwiedzić, by sąsiedzi mogli wkurwiać się na gości. Rozkmin, mam już sporo melanży za sobą, więc nie myśl, że nawijam nowość. Trzeba pić z głową, ja staram się nie robić pośmiewiska, trzeba pić z głową. Bynajmniej to nie ksywka. Polej dziś nam, potem freestyle Bronxy. Ponoć mężczyznę się poznaje po tym, jak i kiedy kończy. A jak za mocno zmieszasz, masz wynik, że możesz być maskotką w klubie miłośników waginy. Walimy wódę, sufit może znów się zawalić. Niestety tylko orły piją wódkę szklankami. Jakieś głupie pedały, co się wożą z forsą, mówią. Ludzie już nie tracą filmu, co z tą Polską? Grubo melanżują, choć to białek Holokaust. Rano mają tylko kaca i poranek kojota. Znam swoje możliwości, lubię alkopicie, lecz ogarniam, by nie zamienić tego alko w życie. Piję, jest fajnie, piję, jest fajnie, wstaję, jest fajnie, nie bynajmniej. Jeśli też tak masz, że nie możesz przestać chlać, wiedz, że czasem mam rozminki, aby przestać chlać. Piję, jest fajnie, piję, jest fajnie, wstaję, jest fajnie, nie bynajmniej. Jeśli też tak masz, że nie możesz przestać chlać, wiedz, że czasem mam rozminki, aby przestać chlać.
Okej, jestem. Już wylałem właśnie. O. To działa zawsze. Jest to mój ulubiony patent. A to już koniec tego odcinka. W następnym odcinku będzie, jak szybko znaleźć niektóre surowce. O, już noc się zaczyna. Pokażę wam, jak szybko je znaleźć, jak ich szukać, co robić, żeby uniknąć lawy. I różne takie porady. Potem będzie może mała przerwa, bo będę robił mob grinder. Bardzo przydatną rzecz. A potem będą takie pułapki na potwory. Dalej nie będę zdradzał, bo będzie to niespodzianka. Więc na razie to koniec. Nara.